Amator raczej nie pozwoli sobie na prywatnego kucharza, ale współpraca z dietetykiem, a, a na pewno stosowanie się do zasad prawidłowego żywienia są w jego zasięgu. W naszym cyklu jeden procent lepszy, w którym pokazujemy Wam, gdzie szukać ukrytej przewagi, by na treningach i przede wszystkim na wyścigach by cho- być choć o jeden procent szybszym, mocniejszym od rywali, dzisiaj rozmawiamy z Pauliną Limanowską, dietetykiem sportowym i klinicznym, autorką licznych publikacji naukowych oraz ogólnopolskich szkoleń z zakresu żywienia w chorobach, sporcie oraz rekreacyjnej aktywności ruchowej. I zaczniemy od razu z grubej rury. Jakie najczęściej w dietetyce, w żywieniu błędy popełniają sportowcy, amatorzy, z którymi Ty pewnie się też spotykasz tutaj w swojej pracy, bo z tym do Ciebie pewnie przychodzą, albo sama odkrywasz po jakimś czasie, że robią coś nie tak, jak powinni.
Tak, tak, jak najbardziej. Zawsze robię też analizę dotychczasowych sposobów odżywiania się, dlatego też faktycznie te błędy mogę dosyć szybko wyłapać. Przede wszystkim te błędy są różne, tak? Ja myślę, że takim najważniejszym jest nie do końca doszacowanie wydatku energetycznego i nie do końca jakby dopasowanie to do tego, ile my tej energii spożywamy. Co jest ciekawe, amatorzy często jedzą za dużo, a zawodowcy często nie dojadają.
Mhm.
Także te przypadki są różne, natomiast rzeczywiście ta ilość kilokalorii nie do końca jest zawsze odpowiednio dobrana i nad tym często pracujemy. Dodatkowo często te proporcje, jeśli chodzi o składniki, o makroskładniki białka, tłuszcze, węglowodany są również zaburzone względem tego, co być powinno.
Mhm.
Jeśli chodzi o amatorów, tutaj często mamy na przykład zbyt mało węglowodanów, ponieważ często chwytamy się za jakieś diety na przykład białkowo-tłuszczowe, które bywają modne. Czasami jest tak, że mamy tego białka również za dużo. To jest dosyć charakterystyczne, dlatego że nam się wydaje, że jeżeli trenujemy, jeżeli jesteśmy osobami aktywnymi, to powinniśmy tego białka jeść dużo. Natomiast jest to akurat sport, gdzie jednak ten wysiłek wytrzymałościowy aż tak dużych ilości nie potrzebuje, podczas gdy rzeczywiście to zapotrzebowanie na węglowodany bywa zwiększone. I myślę, że takim trzecim punktem, o którym bym tutaj chciała wspomnieć, jest to, że bardzo ufamy i polegamy na suplementacji, a zaniedbujemy dietę, czyli rzeczywiście skupiamy się na tym, wydaje nam się, że te suplementy poprawią tutaj różnego typu funkcje, różnego typu gdzieś tam wyniki, tak? Natomiast często im bardzo ufamy, stawiamy na to, żeby tych suplementów było dużo, a tej potrzeby aż takiej nie ma. Czasem wystarczą naprawdę podstawowe witaminy, czy witamina D trzy, kwas omega trzy, takie totalnie potrzeby, takie totalnie podstawy, A jeśli chodzi przynajmniej o amatorów oczywiście, tak, a nam się wydaje, że potrzebujemy rzeczywiście worka suplementów, podczas gdy dieta jest po prostu zaniedbana.
Mhm. Okej.
Suplementacja powinna być dodatkiem, dieta podstawą.
Podstawą. No właśnie, bo właściwie częściowo już powiedziałaś o tym, y, jakie, jakie błędy popełniają, a jednocześnie jakich nie powinni popełniać.
Mhm.
Y, ale określmy może, co to znaczy właściwa dieta w sporcie?
Mhm.
Y.
E, tak naprawdę te zasady zdrowego sposobu odżywiania się dla osób zdrowych, nieaktywnych są bardzo zbliżone do tak naprawdę żywienia osoby aktywnej. E, jedynie rzeczywiście różnią się tutaj te ilości i proporcje, tak?
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że produkty, które są określane jako zdrowe, kolokwialnie mówiąc, bo to też jest kwestia często ilości, jakości i tak dalej, ale no to, co jakby wyobrażamy sobie, myśląc o zdrowym sposobie odżywiania się, to rzeczywiście jest to, co również powinna osoba aktywna w swojej diecie stosować. Tyle tylko, że faktycznie te proporcje powinny się nieco różnić, tak? Musimy dostosować ilość kilokalorii do tego, co rzeczywiście wydatkujemy, czyli do, do, do treningu, tak, który wykonujemy.
Do wysiłku. Mhm.
A druga sprawa, no jeśli chodzi o kolarstwo, to zdecydowanie musimy zadbać o większą podaż węglowodanów. Tutaj też oczywiście rozróżniamy różne momenty, tak, treningu, czy okres przygotowawczy, okres startowy.
Mhm.
Tutaj też nieco te proporcje będą inne, ale zdecydowanie w stosunku do osoby nieaktywnej musimy zadbać o większą ilość węglowodanów, cukrów prostych, węglowodanów złożonych, czyli jest więcej posiłków, można powiedzieć, typu koktajle owocowe, typu jakieś kasze na słodko, większe wartości, większe jakby ilości kaszy, ryżu, makaronu w diecie niż u takiego um, siedzącego Kowalskiego, tak?
Mhm. Tak, kolarze są przyzwyczajeni, że makaron jest właściwie podstawą.
Mhm.
Gdybyśmy mieli to określić, to przypomnijmy, że taki człowiek nietrenujący, aktywny przeciętnie, czyli nie wiem, chodzący na spacery z psem i to wszystko, ile dziennie powinien kilokalorii przyjmować?
Mhm. Mhm. Mm, to są tak naprawdę no, różne wartości, bo mamy różny wzrost, masę ciała, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast no, niech to będzie powiedzmy około dwa tysiące dwieście em, dla mężczyzny, tak?
Okej.
Około powiedzmy tysiąc osiemset kilokalorii dla kobiety. No a osoba, która wykonuje regularne treningi, bywa, że ma to zapotrzebowanie rzędu cztery tysiące kalorii, tak?
No właśnie. Mhm. Okej.
Na przykład, czyli mm, oczywiście mówię, zależy wiele od masy ciała, od rodzaju akurat, um, od tego okresu, tak, i, i ilości tych treningów, czy to jest amator, czy to jest zawodowiec e, i tak dalej. Natomiast no, bywa nawet dwukrotnie wyższe takie średnie zapotrzebowanie, tak?
Jak sobie ułożyć teraz to jedzenie? Ile przed, przed treningiem czy przed wyścigiem powinnam zjeść?
Kiedy powinnam zjeść po, po treningu, po wysiłku, jakby kiedy jest ten posiłek taki zasadniczy, na ile przed snem,
Mhm. Mhm. Czyli jakby jak zaplanować też ten sposób odżywiania się.
jak, jakie to są, jak sobie zaplanować ten sposób? Mhm.
E, to znaczy w takim, e, typowym dniu, em, warto sobie rozłożyć te posiłki na zdecydowanie takie, em, zachować jakby tą regularność, prawda? Czyli mniej więcej sobie rozłożyć na przykład co około trzy godziny, em, dania, szczególnie jeżeli mamy wysokie zapotrzebowanie na energię, to rzeczywiście to częstsze jedzenie mniejszych porcji będzie, em, można powiedzieć, em, bardziej realne do wykonania, tak?
Okej.
Ponieważ łatwiej jest zjeść posiłek, który ma sześćset siedemset kilokalorii niż na przykład taki, który ma półtora tysiąca.
Mhm.
Em, natomiast, em, jeśli chodzi o jakby dostosowanie tego do treningu, em, no to tutaj najczęściej mówi się, że około dwie godziny przed wysiłkiem, e, posiłek. On nie powinien być też mocno ciężkostrawny, czyli to, em, może być coś, co, em, jest w formie płynnej, półpłynnej, tak? Jeżeli to jest obiad, to czasami wymaga delikatnie wcześniej, em, e, przesunięcia, tak? Wcześniej w czasie, em, ale to też bardzo dużo zależy tak naprawdę od tego, jak my się czujemy, jakie mamy też tutaj, em, przyzwyczajenia, dlatego że są osoby, które, em, dosyć szybko po większym posiłku, e, już czują się dobrze i mogą, e, tą aktywność wykonać.
Mhm.
Są osoby, które potrzebują nieco więcej czasu, także jak we wszystkim tutaj, e, kluczowa jest obserwacja i też wyciąganie odpowiednich wniosków. Natomiast jeśli chodzi o posiłek potreningowy, to zdecydowanie, mm, warto go zjeść dosyć szybko po, po, e, treningu, szczególnie jeżeli jest to wieczór, mamy już mało czasu do pójścia spać, tak, e, to warto ze sobą na przykład gdzieś mieć, em, e, na przykład w samochodzie, e, czy, em, czy zaraz po powrocie do domu jakiś koktajl, żeby jeszcze uzupełnić te, e, straty, jeżeli ten wysiłek był długi, wymagał, e, od nas, e, dużej podaży energii, tak?
Mhm.
E, bywają treningi, które spalają, em, no, duże wartości, tak, e, kaloryczne, więc można tutaj śmiało jakieś, e, em, skondensowane źródło energii, takie jak właśnie koktajl na jakimś jogurcie, kefirze, na jakimś mleku roślinnym, a z owocami, z jakimiś płatkami jaglanymi, owsianymi, em, z miodem, tak żeby rzeczywiście jakby w niedużej objętości, w tej formie takiej łatwej przyswajalnej, e, wprowadzić, e, większą ilość energii, tak?
Mhm. Mhm.
I później faktycznie jakby jeszcze jakaś kolacja zbilansowana już taka w, w stałej postaci, e, się zmieści, tak?
Bo tak się... Okej. Mhm.
Więc to też jakby zależy od całego układu dnia.
Bo tutaj się też mówi o tym często, że po treningu czy po wyścigu to do godziny powinno się właśnie przyjąć, tak?
Mhm. Mhm. Tak, e, zgadzam się, szczególnie jeżeli mamy mało czasu później.
Zgadzasz się z tym, że to jest taka, taka okienko?
Nie ma czegoś takiego, że jak spożyjemy za, e, na przykład siedemdziesiąt minut, to się coś <laughs> wielkiego stanie.
Mhm. Okej.
E, natomiast, <laughs> natomiast na pewno, mm, jeżeli mamy tego jedzenia w ciągu dnia spożyć dużo, tak, e, i tego czasu no, zaczyna być coraz mniej, a ten trening na przykład byłby zakończony dopiero o godzinie dziewiętnastej, No to gdybyśmy czekali do dwudziestej pierwszej, e, mogłoby być już jakby za mało czasu, żeby spokojnie to się wchłonęło, e, gdzieś tam ten organizm, żeby się zregenerował, mm, e, i jeszcze powiedzmy jakiś jeden posiłek, tak jak powiedziałam, bardziej zbilansowany wypadałoby zjeść po tym na przykład koktajlu.
Ulżyło mi. Mhm. Mhm. Okej.
E, no i te dwie godziny na przykład przez, przed snem, żeby to wszystko zakończyć, więc jeżeli tutaj mamy mniej czasu, to warto faktycznie, e, już zaraz po treningu coś, e, szybko spożyć.
Mhm.
E, to też będzie wynikało, tak znaczy, mm, zależało tak naprawdę od tego, jak wygląda następny dzień, bo jeżeli rano znowu startujemy z jakimś treningiem, to tutaj zdecydowanie musimy dużo bardziej się skupić na tym, żeby ten glikogen uzupełnić, e, gdzieś tam, e, białko dostarczyć, tak, e, dlatego że musimy w jak najkrótszym czasie jakby zregenerować te zasoby glikogenu, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy troszeczkę czasu, gdzieś mamy więcej przerwy do następnego, e, następnej jednostki treningowej, to jesteśmy w nieco lepszej sytuacji.
Mhm. Okej. A mm, teraz tak, jestem przed wyści- jesteśmy przed wyścigiem, tak? Za chwilę startujemy. Co jeść przed wyścigiem, co jeść w trakcie wyścigu?
Mhm. Em, co do tego, co jeść przed wyścigiem, em, i ile, to tak naprawdę, e, warto sobie wcześniej porobić różne próby i zaobserwować.
Mhm.
Książkowo, e, powinniśmy zjeść posiłek na pewno lekkostrawny, to jest myślę, że najważniejsze, e, czyli posiłek, który ma nie za wiele tłuszczu i nie za dużo błonnika, tak?
Okej.
To są takie dwie rzeczy, które jakby powodują, że, e, ta, ta ciężkość, e, na żołądku, kolokwialnie mówiąc, może się pojawić.
Mhm. Mhm.
Mm, także tutaj się świetnie sprawdza na przykład jakaś jaglanka, e, czy ryż, e, biały z owocami, z jakimś ewentualnie niedużym dodatkiem chudego twarogu, czyli białka, mm, e, czy jogurtu, e, plus suszone owoce, e, na przykład banan, tak, miód, e, tego typu rzeczy.
Okej.
Aczkolwiek, em, zawsze warto wszystko przetestować. No, w sporcie jest tak, że jak właściwie we wszystkim każdy jest, mm, indywidualny. Są osoby, które dużo lepiej czują się, kiedy zjedzą coś innego. E, ja się też staram, jeśli z-, pracuję z zawodnikami, em, nie wprowadzać bardzo dużych zmian od razu, jeśli chodzi o to żywienie takie właśnie okołostartowe.
Mhm. Okej.
Bardziej staram się pracować na niuansach, podpowiedzieć, spróbuj następnym razem troszeczkę zmienić proporcje tego czy tamtego, jeżeli widzę, że coś może tutaj wymagać poprawy. Natomiast, ym, e, to jest też, to musi być też jakby komfort psychiczny zawodnika, on musi to jedzenie znać, on musi się dobrze czuć, także tego typu rzeczy warto przede wszystkim przetestować sobie przed treningami, tak? Czyli w tym, a, cyklu treningowym, em, spróbować różnych rozwiązań. A, oczywiście ważne jest to, żeby, tak jak powiedziałam, było to lekkostrawne, więc raczej jajecznica na boczku i pieczywo razowe się nie sprawdzą, e, przynajmniej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków.
Okej.
E, raczej, tak jak powiedziałam, bardziej taka owsianka, natomiast, e, myślę, że warto sobie po prostu przetestować, e, pewne rzeczy, m, sprawdzić wcześniej, e, dzień wcześniej również zadbać o to, tak, ponieważ no, my rano już dajemy kropkę nad i. Te kilka dni przed zawodami i ten wieczór przed jest tak naprawdę kluczowy i to tutaj całą pracę musimy wykonać. Tutaj, jakby przyłożyć się do tego, żeby odpowiednio to zbilansować, nie jeść jakichś bardzo ciężkostrawnych posiłków, żadnych tutaj smażonych, tłustych, tego typu rzeczy, ponieważ to rzeczywiście może rzutować na złe samopoczucie następnego dnia.
A jeżeli mówimy o y, tym jedzeniu przed, dzień przed y, wyścigiem, to y, w kolarstwie popularna jest to, ta taka pasta party, właściwie to, ją się stosuje również po wyścigu, ale czy rzeczywiście ładowanie tym, tymi węglowodanami jest, ma sens przed tym i, i, i kiedy go zacząć, a kiedy, i, i kiedy zakończyć?
Mhm, tak.
O.
Mhm, jasne. E, ładowanie węglowodanów, czyli zwiększenie podaży węglowodanów przed e, zawodami jak najbardziej ma sens.
Mhm.
E, tutaj tak naprawdę co do tego czasu, kiedy zacząć, to wszystko zależy od całego, można powiedzieć, układu startów i treningów. Dlatego, że mm, jeżeli mam zawodnika, który mm, tak naprawdę w najbliższym miesiącu będzie startował praktycznie co tydzień, a do tego jeszcze w środku tygodnia miał jakiś e, mm, większy trening, tak, bardziej intensywny, dłuższy, to my nie mamy tego czasu na to, żeby ładować albo nie ładować tych węglowodanów.
Mhm. Mhm.
My musimy całą dietę tak naprawdę ułożyć w kontekście już właściwie tej rekompensacji glikogenu, tego uzupełniania tych zasobów i w takich proporcjach, żeby rzeczywiście ona cała tak naprawdę no, tutaj charakteryzowała się tym uzupełnianiem tych strat glikogenowych, tak?
Okej.
Natomiast jeżeli jest sytuacja, kiedy my mamy przerwę kilka dni czy kilka tygodni pomiędzy właśnie następnymi startami, tak, to wówczas te dwa cztery dni to jest to, o czym się mówi, żeby zwiększyć tą podaż.
Okej.
E, oczywiście my zwiększamy podaż węglowodanów na rzecz tłuszczu, to jest taka kluczowa, można powiedzieć, zasada. I ćwiczymy tak naprawdę ten przewód pokarmowy z przyjmowaniem tych węglowodanów też przed różnymi jednostkami treningowymi, tak? My raczej nie staramy się tego robić na ostatnią chwilę, tylko przed zawodami, tylko jeszcze przed innymi tutaj treningami staramy się regularnie próbować, tak jak się będę czuł, czuła w takim, przy takim sposobie odżywiania się i jak ten mój przewód pokarmowy będzie na to reagował. Natomiast myślę, że te trzy cztery dni to jest to, co warto już sobie wcześniej zaplanować, sprawdzić kilkakrotnie taki cykl i przed zawodami wprowadzić, tak? Także ładowanie węglowodanów jak najbardziej, aczkolwiek kiedyś już dawno była taka moda, żeby przed tym ładowaniem tych węglowodanów unikać, czyli najpierw można powiedzieć kolokwialnie wyzerować ten glikogen, a później go uzupełnić. To jeszcze lata temu było modne, tego nie robimy. Generalnie <laughs> zostawiamy węglowodany na stałym poziomie i zwiększamy je po, czy gdzieś tam te proporcje zmieniamy przed, przed zawodami.
Czego jeszcze nie robimy? Bo wspomniałaś też o tym, że przed samym startem, w ten dzień przed startem oczywiście unikamy błonnika, ale czego jeszcze?
Mhm. Mhm.
Jest, jest coś jeszcze, czego nie powinniśmy zjeść absolutnie?
Mhm. Takie właśnie bardzo tłuste i ciężkostrawne rzeczy, czyli jakieś bigosy, jakieś golonki, pizza, która ma cztery sery i jakieś salami na przykład gratis, tak?
Okej. Mhm.
Tego typu rzeczy, czyli bardzo duża ilość tłuszczu, e, produkty mocno smażone i ciężkostrawne, czyli jakieś kapustne, duża ilość czosnku, cebuli.
Mhm.
My też musimy siebie obserwować i wiedzieć, co nam bardziej szkodzi, co mniej, tak?
Okej.
Więc jeżeli ja wiem, że źle się czuję po danej grupie produktów, no to staram się um, tego po prostu na pewno unikać, ponieważ dojdzie stres um, i to niestety no, przewód pokarmowy jest często wrażliwy, tak, na, na to działanie stresu, także możemy się czuć jeszcze kilka razy gorzej i może to mocno rzutować na samopoczucie.
Mhm. Mhm. Często jest tak, że y, najłatwiej sobie uzupełnić y, kalorie w czasie wysiłku batonami energetycznymi czy żelami, na których jest dokładnie wypisana wartość, tak, ile tam jest na przykład węglowodanów, które są istotne.
Mhm. Mhm.
I teraz z Twojej praktyki i z Twojego doświadczenia wynika, że ile, ile tych węglowodanów się powinno przyjmować na przykład na godzinę wysiłku albo na pół godziny wysiłku?
Mhm. E, taka ilość średnia, którą się podaje, to jest około sześćdziesiąt gramów na godzinę. Tutaj mówi się o takim zakresie czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt.
Okej.
Tutaj tak naprawdę um, ważna jest bardzo regularność, tak? Czyli to, żeby je przyjmować faktycznie co te około pół godziny, dwadzieścia minut mniejszymi porcjami.
Mhm.
Um, Może to nieco zależeć na przykład od tego, ile mamy, jaką mamy masę ciała, tak? Ponieważ jakby ta ilość masy mięśniowej też wpływa na ilość glikogenu, na to, jak intensywny i długi jest wysiłek, dlatego że przy krótszych wysiłkach, przy krótszych startach, no tutaj mamy ten, to, ten glikogen jakby załadowany wcześniej, więc jest mniejsze ryzyko, że te, to, co mamy zgromadzone, się aż tak mocno uszczupli, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast przy dłuższych, powyżej dwóch godzin na przykład startach, no tutaj już nie możemy zaniedbać tej regularności, tak? My nie sięgamy po żel, po batona wtedy, kiedy już się gorzej czujemy, co wiele zawodników dalej robi, tylko zdecydowanie wcześniej, tak? To już nie możemy, nie możemy dopuścić do tego, żeby to gorsze samopoczucie się w ogóle pojawiło. Więc te ilości są mniej więcej takie, natomiast też warto jest sobie to na swoim, e, można powiedzieć, e, organizmie przerobić, e, przepróbować i zawsze mówię, znane, sprawdzone rzeczy, tak?
Mhm.
Produkty, e, jakiś tam czas, sposoby, to wszystko musi być wcześniej przetestowane.
Wysiłki powyżej dwóch godzin i dłuższe, tak, bo to w tej chwili dosyć popularne są ultramaratony i tutaj czasami się jedzie tam dwanaście godzin.
Mhm. Mhm.
Czy to oznacza, że tych węglowodanów na godzinę powinnam przyjmować więcej wtedy?
Mhm. Um, ja myślę, że tu jest bardzo ważna ta regularność, e, czyli e, na pewno bym unikała tego, żeby, mm, żeby pomijać, tak, te, te dawki, bo tak jak mówię, przy krótszych to jeszcze, jeszcze damy radę, natomiast przy dłuższym Wysiłku tutaj już może być problem.
Jakbyś to, jakbyś to zaplanowała? Okej. Mhm.
No i przy tak długich wysiłkach, jak mówimy o kilkunastu godzinach nawet, tak, to zdecydowanie tutaj pojawiają się już takie posiłki bardziej zbilansowane, ponieważ no ciężko byłoby jechać dwanaście godzin na samych żelach, to też dla kwestii przewodu pokarmowego, samopoczucia, no więc tutaj już pojawiają się dodatkowo takie posiłki, mówię, zbilansowane, czy, czy bardziej takie standardowe, można powiedzieć, i, i wtedy jakby nie musimy jakoś bardzo mocno zwiększać tej ilości węglowodanów jako tako, nie musi to być od razu dwukrotna dawka, tak, natomiast musimy o tej regularności na pewno pamiętać, czyli nie możemy pomijać, tak, tych dawek, które, żeby rzeczywiście na to minimum ta, ta średnia była spożyta.
Okej. Oczywiście. Mhm. Mhm. Jak przyzwyczaić też przewód pokarmowy do, do tego, że, przy, że nie wiem, będę jechać dwanaście godzin, będę jeść na rowerze?
Mhm. Mhm.
Jest, ma sens w ogóle przyzwyczajenie <laughs> ćwiczyć?
Ćwiczyć. <laughs> Tak. Ćwiczyć, trenować, czyli tak naprawdę robić to na co dzień, tak?
Oczywiście. <laughs> Okej. Dobra.
Em, tak jak powiedziałam, nie zostawiać tego na ostatnią chwilę, e, nie kupować czegoś nowego, mimo że ktoś, e, bardzo poleca, czego nie mamy sprawdzonego, nieprzetestowanego, próbować sobie raz przed wysiłkiem zjeść godzinę przed, raz dwie godziny przed, jak się będę lepiej czuł, jak się będę lepiej czuła, e, po czym mi będzie łatwiej, em, co lepiej toleruję, co mi daje większą siłę, e, co mi gdzieś tam nie obciąża tego przewodu pokarmowego, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
No to, co czytamy w książce, jest takim, taką podpowiedzią, a to, co ja mogę powiedzieć, jest też jakby, mm, wskazówką, natomiast, e, my musimy to wszystko wprowadzić w życie i spróbować, tak? I dopiero wtedy będę wiedzieć, czy to rzeczywiście u mnie się sprawdzi w większym bądź mniejszej, em, stopniu.
Mhm.
E, więc zdecydowanie ćwiczyć, e, jeść te węglowodany też podczas, e, treningów, próbować, e, nie mówię, nie zostawiać tego na ostatnią chwilę. I wtedy ten przewód pokarmowy, mm, przyzwyczai się też do tych ilości, tak?
Oswoi się. Czyli, czyli jak w treningu praktyka czyni mistrza po prostu i w jedzeniu tak samo.
Dokładnie.
Co może być przyjemne oczywiście w pewien sposób.
Mhm.
Rozmawiamy o jedzeniu, ale nie zapominajmy też o piciu, bo to jest chyba też częsty temat, z którym się pewnie spotykasz, mhm.
Mhm.
czyli to, że przyjmuje się tego, tych płynów za mało.
Mhm.
Jak rozumiem, to nie powinny być wyłącznie izotoniki.
Mhm. E, to znaczy...
Chociaż izotonik jest naj, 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 najprostszy w dostarczeniu również węglowodanów czy innych elektrolitów.
Jasne, jasne. To znaczy tutaj myślę, że zależy od tego, em, bo mówimy o samym wysiłku, czy w kontekście dnia.
Mhm. Mhm.
E, bo jeśli chodzi o wysiłek, no to też są różne, em, my mówimy o węglowodanach, prawda? Więc jeżeli ktoś niekoniecznie dobrze, e, toleruje ten słodki smak jakby płynu, e, a je żele, tak, spożywa na rowerze gdzieś tam czy batony i te węglowodany, można powiedzieć, się zgadzają ilościowo, no to rzeczywiście można zastąpić w jakimś tam stopniu, e, płynem, em, chociażby wodą, tak? E, tutaj no różnie, em, różnie, podchodzą do tego zawodnicy. Izotonik rzeczywiście jest o tyle wskazany, że on również dostarcza te węglowodany i on je dostarcza może trochę bardziej regularnie, prawda, więc one są gdzieś tam z każdym łykiem tego płynu dostarczane.
Mhm.
Natomiast no, w perspektywie jakby całości chodzi, mówię o tą ilość łączną węglowodanów. Na pewno trzeba pamiętać o piciu i tutaj na minimum te pół litra, tak się mówi, około pół litra na, na godzinę, aczkolwiek jeżeli mamy wysoką temperaturę, wysoką wilgotność powietrza i te warunki atmosferyczne są um, zmienione, tak, i są gdzieś tam um, sprzyjają utracie płynów, tak, to zdecydowanie powinniśmy te wartości zwiększać.
Mhm. Mhm.
I jeśli chodzi o ilość płynów, ja bym tutaj poleciła jak największą obserwację i notatki w kontekście tego, co przyjmowaliśmy, ile, w jakich warunkach, w jakim czasie i zważyć się przed, po wysiłku, tak? Wtedy mamy więcej informacji na temat tego, czy rzeczywiście to było wystarczające spożycie, niewystarczające, ponieważ no, zarówno niedobór, który jest ryzykowny, wpływa negatywnie na samopoczucie, tak, na wyniki, jest niewskazany, jak i nadmiar w momencie, gdy będziemy gdzieś tam mieć zwiększone wydalanie moczu, tak, więc jakby ten znalezienie tego um, złotego środka, tak, tej, tej wartości, która jest najbardziej w danych warunkach atmosferycznych e, wskazana, byłaby tutaj ważna.
Mhm.
Do tego takie właśnie notatki mogą nam um, mocno pomóc.
Pomóc.
Mhm.
Tak, no bo zobaczymy, ile, ile nie uzupełniliśmy płynów w trakcie wysiłku.
Mhm. Dokładnie.
Wśród kolarzy była też modna, swego czasu być może nadal jest, praktyka taka, że jadę dwie godziny na wyścig samochodem, bo za dwie godziny startuję i, i przez te dwie godziny cały czas w tym samochodzie już, już się nawadniam, już, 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 już piję wodę i, i popijam.
Mhm. Mhm.
Czy to może mi pomóc?
Ma sens? Mhm.
No, czy ma sens?
Tak, ma sens, dlatego że no, w nawadnianiu bardzo ważna jest regularność, tak?
Mhm.
Tak samo jak przy w przyjmowaniu kilokalorii energii. E, nie możemy najeść się, znaczy teoretycznie możemy, ale to nie będzie e, dobre, kiedy spożyjemy bardzo dużą ilość energii i e, miałaby nam wystarczyć na cały dzień.
Mhm. Okej.
E, podobnie jest z płynami. W momencie, kiedy przyjmiemy ich bardzo dużo naraz, e, to nie spowoduje odpowiedniego nawodnienia organizmu, tak?
Mhm.
E, to może spowodować właśnie gdzieś tam zwiększone wydalanie moczu, więc to też nie jest później korzystne podczas wyścigu, tak, żeby, żeby tutaj gdzieś tam takie uczucie towarzyszyło, więc takie nawodnienie powoli, małymi łykami już wcześniej jest bardzo ważne, tak, czyli zarówno przed, w trakcie, jak i po wysiłku.
Mhm. W tej części to już wszystko. Wiecie, jak planować kalorie na wyścigu, na treningu. W kolejnej, bo będzie kolejna, opowiemy o zakazanych owocach. Oglądajcie.